あめ。 I gra z morza falami, powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią Świata, jej dłoń nasza je nie splata. Chwalcie z nami Panią Świata, Je nie splata. Mario, tak jak w tej pieśni śpiewaliśmy i nasi przodkowie śpiewali, radujemy się, że jesteś matką tej ziemi, że przechodzisz przez tą ziemię, obsypując nasz naród swoimi łaskami, które otrzymałaś od swojego syna. Dziękujemy Ci za to, Matko. Przepraszamy za wszystkie nasze niewierności jako Polaków względem Ciebie, względem Twojego Syna. I pokornie prosimy, modląc się w Twoich intencjach, za tych, którzy prosili nas o modlitwę, właśnie za naszą Ojczyznę, za tych wszystkich, którzy nas teraz słuchają też, będą słuchali tej modlitwy, za nas tu obecnych, za... E, konających, szczególnie za konającą w wielkim bólu Iwonę. wonę. elejson Chryste elejson Chryste usłysz nas Chryste wysłuchaj nas Ojcze z nieba Boże Zmiłuj się nad nami, synu odkupicielu świata Boże. Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże. Zmiłuj się nad nami, święta Trójco, jedyny Boże zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko nie skalana, się za nami. Matko najczystsza. Łódź się za nami. Matko dziewicza. Módź się za nami. Matko nienaruszona. Módl się za nami, matko najmilsza, módź się za nami, matko przedziwna, módl się za nami, matko dobrej rady, módź się za nami, matko stworzyciela. Módl się za nami, Matko Zbawiciela, Módź się za nami, Panno roztropna, módź się za nami, panno czcigodna, mód się za nami, panno, panno wsławiono nam, się za nami, panno można. Mód się za nami, Panno łaskawa. Módź się za nami, Panno wierna. Ucz się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości. Módź się za nami. Stolicą mądrości. Módź się za nami. Przyczyną naszej radości. Bódź Bódź się za nami, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności Módl się za nami Różo duchowna Módl się za nami Wieżo Dawidowa Módl się za nami Wieżo z kości słoniowej Módl się za nami Domie złoty Módl się za nami Marko przymierza Módl się za nami Bramo niebieska Módl się za nami Gwiazdo zaranna Módl się za nami Uzdrowienie chory Módl się za nami Ucieczko grzeszny Módl się za nami Pocieszycielko strapiona Módl się za nami Wspomożenie wierny Módl się za nami Królowo aniołów Módl się za nami Królowo patriarchów Módl się za nami Królowo proroku. Módl się za nami Królowo apostołów Módl się za nami królowo męczenniku módl się za nami królowo wyznawców módl się za nami królowo dziewi. Módl się za nami. Królowo wszystkich święty. Módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami. Królowo w niebo wzięta. Bódź się za nami. Królowo Różańca świętego. Módź się za nami. Królowo rochodzin. Módl się za nami, królowo pokoju, módl się za nami, królowo polski. Módl się za nami. Królowo wszechświata. Módl się za nami, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie. Żeluś nam, panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj, wysłuchaj nas, panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża, Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługą swoim cieszyć się Twoim zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Marii zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. po Twoją obronę Amen. uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami, racz nie gadzić Potrzebak potrzebach naszych. Ale od wszelakich złych przygód, racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. O pani, o pani, o pani nasza, orędowniczko nasza. Cieszycielko Nasza, Synem Swoim nas pojednaj. Synowi Swojemu nas polecaj. Swojemu Synowi Pocieszycielko nasza. Modlitwa świętego Bernarda. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przyzywa, ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony. Do Ciebie, O Panno nad panami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę. Przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie, i wysłuchaj. Amen. Rala, la rala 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 Sichamaya, Rio, Salla Meredello, Alla Himetello, Aria Salla lay. Is Salam alai, Farallelo, Farallelo. Isalam Arianoi. Adonai, Adonai, Maria Solo. Maria la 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 Santa Maria Verio, Alla la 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 la. Elna się Maria Maria Santa Maria królowo miła bo ten, ten które zrodziła, Zmartwychwstał Pan nad Panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, Alleluja. Zmartwychwstał Pan nad Panami, módl się do Niego za nami. W niebie, proś go za nami w potrzebie. Byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Byśmy się też tam dostali na wiek wieków śpiewali Alleluja